Słuchajcie, wczoraj z takim pytaniem przyszedł do mnie mój mąż, bo my używamy takich mlek w naszym domu ze względu właśnie na ograniczenie tych negatywnych efektów po wypiciu zwykłego mleka krowiego, jak wzdęcia, problemy jelitowe, więc regularnie robię mleka na bazie nasion, no ale także kupujemy takie gotowe produkty. No, gdzie sprawdzić informacje o węglowodanach? Zobaczcie, na każdym opakowaniu każdego mleka roślinnego, ale także zwierzęcego mamy podaną wartość odżywczą i mamy węglowodany, w tym cukry, w 100 ml i 250 ml. I zobaczcie, że w przypadku takiego mleka roślinnego mamy tutaj węglowodany, w tym cukry, różną zawartość. Węglowodanów jest 6,7 w 100 ml, cukrów 1,6, natomiast w zwykłym mleku krowim mamy węglowodany 4,7 w 100 ml, w tym cukrów 4,7. Dlaczego ta wartość jest taka różna i o co chodzi z tymi węglowodanami, w tym cukrami? Otóż w mleku roślinnym, szczególnie takim owsianym, do cukrów, do węglowodanów będziemy zaliczać także błonnik, który jest bardzo korzystnym składnikiem takiego mleka, dlatego że on jest pożywką dla bakterii jelitowych, a cukrów mamy 1,6 gram. Tu mamy mniej ogólnie, no ale za to są to te cukry, które raczej będą wykorzystywane przez nas, nie przez mikrobiotę jelitową. Oczywiście ogólna zawartość cukrów, węglowodanów, tak, bo węglowodany to inaczej po polsku cukry, jest wyższa w mleku owsianym, no ale pamiętajmy, że wyższa o tą wartość błonnika, który nie będzie nam robił problemów z <laughs> nadmierną masą ciała, tylko będzie bardzo przyjazny dla mikrobioty jelitowej. Generalnie polecam ten sposób, czyli robienie samemu mleka. Oczywiście wtedy kontrolujemy to, co dajemy do takiego mleka, a nie jest to specjalnie skomplikowane. Trzecia rzecz, pamiętajcie, że do takich mlek roślinnych powinniśmy dodawać wapń, czyli fortyfikować go wapniem, bo jednak nie ma to jak mleko krowie, czy właściwie produkty z mleka krowiego. One rzeczywiście są wspaniałym źródłem białka.